Nadszedł 2039. Czas zacząć wielką wojnę.
Pomogę wam, faszyści.
Czas zniszczyć Rosję.
Trzeba bronić Paryża i liczyć na to, że w spokoju podbijemy Hiszpanię.
Straciłem Czechy, ale Rosja Zachodnia jest zniszczona, to czas na atak.
Maroko do mnie.
Czas odzyskać Zachód. Hiszpania wreszcie upadła. Okrążamy Berlin.
Poddaj się, Rosjo. Nigdy. Zapomnieliście o mnie.
Belgrad i Berlin zdobyte, to czas na rozmowy pokojowe.
Drużyna Polski zdecydowanie wygrała, ale pamiętajcie, że to nie koniec, już niedługo kontynuacja.